Dzień dobry, ekipa. Dzień dobry, ekipa mała. Tutaj śniadaneczko wjechało. No i musimy Dziuni ściągnąć obrączkę, która ućkła, bo nie pije wody. I Kamil mówi, jak nie pije wody, to nie je. I kurczę, trzeba dziewczynie tą obrączkę jednak ściągnąć, bo kurczę się nam dziewczyna zmarnuje. Także tutaj te obrączki mają takie, jakby to powiedzieć, też tą ciemną stronę mocy. Że tu jedno niby nie piją mleka potem, ale no nie radzą sobie z piciem wody właśnie z tych...
O kurwa, ten smoczek jest chujowy, bo się w nos wbił.
No. Dobra, także my szykujemy już sprzęt pod zwożenie słomy. Także odczepiamy kosiary. Wczoraj wróciliśmy jakoś po 22, jeszcze mi telefon padł. Już nie wytrzymał presji wczorajszego dnia. O, tutaj jak widać mamy te dwie kosiarki. Tu jest ta kuna i ta składana z paczki z Grenę. No także witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy czwartek, wreszcie zabieramy się właśnie za zwożenie tych naszych balotów. Wczoraj pokosiliśmy łąki i one sobie teraz tam fajnie obeschną. Będziemy robić najprawdopodobniej kiszone, ale to na dniach się będziemy martwić, kiedy to będziemy robić. Na razie właśnie zwozimy te bele. No mamy tego trochę, Kamil naturlał, no ponad 800 sztuk tej jęczmionki. No jest co robić. No i dzisiaj jesteśmy taką ekipą. Ja John Deere'kiem będę ładować, Kamil ładowarką ustawia stóg, a szeryf z Wojtulą zajmuje się transportami, czyli dowożenia tego z pola do stoga. I co, my zawsze robimy dużo stogów, mniejszych stogów, takich 150 balotów, no 200 góra, ze względu na bezpieczeństwo. Wiem, że wielu rolników woli oszczędzić sobie miejsca placu na polu i wszystko wali w jeden stóg, a my z uwagi na bezpieczeństwo wolimy jednak robić więcej tych stogów, mniejszych stogów i zawsze jest takie bezpieczeństwo, że no wiecie, jak jest z ludźmi, z podpaleniami, no inaczej stracić 150 balotów, a stracić tam od razu 1000 czy tam 700. Dlatego też mamy stogi w wielu miejscach na polu i potem sobie dowozimy na gospodarstwo po prostu.
No ale jestem zawsze zła, że ja nie mogę nagrać takich fajnych momentów. Bo to naprawdę piękna robota jest, naprawdę to świetnie wygląda, żeby to ponagrywać, tak? Ale zawsze tylko ja nagrywam z łapy i to takie, no tak pindowate, bo to jest z kabiny ponagrywane, tak? Dlatego ja zawsze jak na TikToka zawsze pasuje, bo to są krótkie urywki. To tylko u nas też to jest taktycznie, bo u nas to jest typowo gospodarstwo, wiecie, jak są faceci i jest facet zarządca, który on nagrywa i kręci i on tam prowadzi jakiś profil, to jemu jest łatwiej, bo wszyscy go słuchają, a ja jestem kobietą, także ja to samo do roboty i tak, że nagrywam jak to nagrywam, że tak jest w szoku, że ja to skręcam, nagrywam i jeszcze robię. Bo potem muszę tłumaczyć takim downom niektórym, nie, że rzeczywiście robię. Ale to już inny temat. Wiecie, i to są 120, ja je tu na chama wciskam dosłownie, nie? Bo się nie mieszczą. Ona mówi, metr miała być dłuższa. No chciałabym właśnie jakieś uchwyty sobie, kurde, zamówić, żeby to nie trzeba było ręką trzymać, ale no nie mogę nic takiego znaleźć. Internet jest tak ogromny, ale tak, żeby to łatwo szło montować, rozmontować, zaczepić. No teraz tak ładuję jak taki gamoń, bo jedną ręką, nie? O proszę. Jest i szeryf, oczywiście cały w Revolution. No mówię, no z ładowaczem tak nieudarnie się to, niezdarnie się to ładuje. Czekaj, szeryf, gdzie ty jedziesz?
Ze mną można w ogień i z powrotem. Awantura, lecą szyby z okien, lecą szyby z okien.
Gwarantuję, że przespałem noce nad błędem.
Znasz mnie, jak iskry lecą, to na poważnie. I teraz ty zaczniesz. Kroki trzeba stawiać odważnie. Nocą tak jak lot, skoczę na twój dach. Przejdę wszystkich nas, jak wytrawny gracz. Chcę stworzyć ze mną mury, daj znać.
Mam supermoce,
I gwarantuję
nieprzespane noce.
Ze mną można w ogień i z powrotem. Awantura, lecą szyby z okien.
Lecą szyby z okien.
Ty gwarantujesz nieprzespane noce. Rozpalasz mnie tak, jakbyś była słońcem. To trzeba wzywać 998, 998. Zgoda czy bunt? Co robimy, powiedz słowa czy ruch? Ja wolę czyny, czyli teraz i tu. Zatańczymy, wbijaj ze mną na groove, kiedy wbijam na osiedle. Gwarantujesz
Nieprzespane noce.
Bo ze mną można w ogień i z powrotem. Awantura, lecą szyby z okien, lecą szyby z okien. Ty masz supermoce, ty gwarantujesz nieprzespane noce. Rozpalasz mnie tak, jakbyś była słońcem. To trzeba wzywać 998, 998.
Także moi drodzy, u nas nie ma lipy, u nas jest szybkie ładowanie. Nie wiem, jak ktoś się naprawdę dowala do kobiet, bo za dobrze wyglądają, to mnie po prostu pierun trafia, bo jest różnica między dbaniem o siebie, a nieróbstwem. Bo naprawdę jest tam mnóstwo takich kobiet, które wiecznie narzekają, na nic nie mają czasu, świat się kończy po prostu. A tak naprawdę one po prostu tym swoim czasem po prostu źle zarządzają. No i to jest taka prawda, to jest tak samo jak ktoś się doczepia do twórców internetowych. Na przykład ja teraz jestem w pracy i pracuję, nagrywam i na przykład w nocy z opóźnieniem, bo z paromiesięcznym opóźnieniem często cokolwiek nagrywam, ale też to sama składam. I także to jest tylko kwestia dobrego zarządzania swoim czasem. I takie są fakty i takie są realia. I nikt mi nie powie, że jest inaczej, że tam firma składa. Dobra, lecimy. Wiecie, bo u nas jest ogólnie tak, że ja mam dwóch szefów. Także mojego ojca, szeryfa, no i mojego męża Kamila, samca alfa. No i ogólnie rzecz biorąc, Kamil zawsze jest tak, jak coś robimy. Na przykład Kamil mówi, że mam coś robić tak i tak. No to i tak robi. Za chwilę przychodzi szeryf i że czemu ja to tak robię, źle to robię i mam to robić inaczej. No to raczej robię tak, jak powiedział szeryf. A za chwilę przychodzi Kamil i Kamil mnie wyzywa, dlaczego ja to tak robię, przecież kazał mi to robić inaczej. No i takie akcje też są i teraz właśnie Kamil mówi, że mam nie podnosić tych trupów, mam je zostawiać, a on potem po nie pojedzie. No akurat, no jeden na samym końcu trup był, już szeryf przychodzi i mówi, wiesz co, weź mi go nałóż do tyłu, ja go podwiozę pod stół. I już za chwilę Kamil telefony już wyzywa, że on się rozwali, że mam go nie ruszać i wszystko. A szeryf, ładuj, ładuj, jedziemy na full, ładuj, ładuj. Już zaraz Kamil telefon wyzywa, ja go ledwo podniosłam, on oddał. Już telefon i dobra, nie odbieram go, bo ja udaję, głośno muzyka gra.
No i o tamtym balocie mowa. <laughs> Były tylko dwa trupy, także dramatu nie ma. Zobaczymy, jak dalej. Ja trupy mówię właśnie na te baloty, które są właśnie wybuchnięte. O, robota idzie elegancko. Ram, pam, pam. Wojtula śmiga, zadowolony masem, kurde. Klima jest. Skrzynia Dyna 4 i Wojtula tylko palcem pach, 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 kurde. Od razu mu lepiej idzie w tym roku wożenie, bo w tamtym roku szóstką, jak był razem z ogniem, to ja myślałam, że pozabijam jednego i drugiego. Bo mi co chwilę albo stawali w połowie zaczepu, albo w połowie burty. Za diabła się nie mogłam z nimi dogadać. Dobra, jeden stóg mamy ułożony. Zmienię bieg jeszcze, żeby się nie szudrać powoli. Oj, już mi weszło po skosie. No naprawdę, łatwiej mi się ładuje teraz te 1, 2, jak na lawetę. Ale nic, ja tutaj jest od roboty, także muszę się dostosowywać do tego, co jest. No. Kurde, tu te lisy tak nakopały. Ja co chwilę widzę taką dziurę i gdzieś się boję, że przez przypadek wlecę w taką dziurę i mi ciągnik wywróci, bo ja też jeszcze mam w dalszym ciągu wąskie koła przy John Deere'ku i tylko tył jest szeroki zaczepiony, bo jeszcze musi John Deere'ek wjechać opryskiwaczem w buraki na chruścika i dlatego nie są zmienione przednie koła jeszcze. A teraz mamy 150, znaczy, no wątpię, że są 150, chociaż są mniejsze, nieważne. No i teraz muszę wciskać na te przyczepy, ale tylko po 5, także idealnie. Rzecz biorąc, muszę ładować szeroko, czyli tak jak tu i pojedynczo, czyli jeden osobno, wszystkie osobno i dopiero do góry na środek. A tam, jak widzicie, prędzej psu miałam dwa nałożone i na pałę włożyłam i włożę tego drugiego, może da radę. Zobaczymy, czy dojedzie, czy nie dojedzie. Zaraz się okaże, jebnie, czy nie jebnie. Trzyma się, trzyma się lepiej jak te z przodu. Dobrze jest! Firmowe paliwo, dajesz malina! Najwyżej wyleci. Dobrze jest, tyle panów.
Tutaj jedna łąka sobie bardzo ładnie schnie. O. Tutaj Kamil już rozładowywuje te większe baloty. I tutaj będzie układał stóg. Później trzeba jeszcze dowieść. I to z Wojtolą. Teraz zamiana. Uszaty przyszedł. Za szeryfa. A co? Także Kamil tutaj rozładowywuje. No tutaj bliżej domu sobie postawimy stóg z jęczmionką. Jest zawsze trochę bliżej, my zawsze jęczmionkę dajemy sobie też do Thermomixu. Zamiana sprzętem. Uszaty mówi, bierze Maseja, Wojtek bierze Deutza. No Wojtek, zobaczymy, czy tak będzie łatwo. <laughs> Bo Deutz zazwyczaj wszystkich pokonuje na starcie swoją skrzynią. <laughs> Ja już wsiadam w John Deere'ka i jedziemy dalej. Byliśmy na obiedzie. Jedziemy dalej. To jest zmiana kierowcy, jest i uszaty. Fajne znaki, tak jest, druga.
Ciężko się ogólnie operuje jedną ręką, zarówno kierownicą, jak i ładowaczem, ale po tylu latach się wydaje, że aż takiego dramatu nie ma. Że bynajmniej znacznie szybciej to idzie i sprawniej, gdy nie nagrywam. Dlatego może wyglądać to dość tak i tak gamoniowato. No ale widzicie, trzeba mieć tą rękę i tamtą. O, i tego tutaj zaraz przygnieciemy i będzie dobrze. O, tak. Będzie to no wciskać, no. Jest i Wojtula.
Także moi drodzy, firma się kręci, robota idzie prawidłowo, jak najbardziej wszystko zgodnie z planem. No już mamy troszkę tych stożków wyłożonych. No co by tu dużo mówić. No dopiero całe żniwa przed nami, tak? No tam jęczmień 35 hektarów tylko. Jeszcze mamy tego znacznie więcej.
Vamos como sabe, me gustan tus lunares. Y vamos como sabe, y seguimos este party. Vamos como sabe, me gustan tus lunares. Y vamos como sabe, y seguimos este party.
Dobry!
Pozdrawia, zagramy oczywiście później na
Siatkę, jak widać, mamy tamę. Tama net. Także robotę robi. No, także moi drodzy, na dzisiaj mamy koniec, chłopaki już pojechali. I co? Zostało tam nam jeszcze parę hektarów do zwiezienia, właśnie tych 150, ale to ze spokojem. Jutro znowu zabieram się za łąki, za zgrabianie, popresowanie i od razu będziemy to owijać, będziemy robić siano kiszonkę. Od razu można się też właśnie uda od rana wszystko wystartować. No, Wojtek mówi, teraz fajnie będzie w nocy. Wojtek, teraz! I nowe ciągniki.
Wojtek jeździł.
No, kurde.
Dał radę?
O, no. Ani razu mu nie zgasł. No, ci powiem.
Zablokują, niech staną. Zablokują tam.
Ups.
Jest i prezes.
Nam się zablokują zaraz.
Będą kombinować.
Nie, ja postawić się pod murem i drzewo tam, nie?
Taki szybka akcja, zmiana oponek. Od razu z powrotem na wąskie. Bo właśnie przód szerokie laczki. Z tego względu, że wiadomo, jak ciągnik rusza ze zrywem, to potem było bardzo, tylko przody zmieniliśmy. A już z tyłem, bo było za dużo zabawy. Takie przemienili koła, przyszykowałam kawkę i coś do jedzonka. No bo już mamy chwościka w burakach i już trzeba na mus jechać, zanim to się po prostu dziadostwo rozprzestrzeni. Niestety ten grzyb, no to po prostu się rozprzestrzenia w prędkości światła, dlatego lepiej od razu zapobiegawczo, zanim on się po prostu rozbuja całkiem. I co? I Kamil od razu ci mówi, że będzie zgrabiał, jednak i od razu z rana belowanie. I jak tak chce, to tak będzie. No. Szeryf już rozpoczął walkę z chwościkiem. Już łogi na tłoki. Oponki wymienione, można pryskać.